Cześć wszystkim i witam Was w kolejnym odcinku z
Pojedynku botów.
Moi drodzy, autorem dzisiejszego pomysłu na odcinek jest Przemos X i chciałby, aby Wilk, Saladyn i Ryszard stoczyli walkę z Szczurem, Wężem, Filipem, Sułtanem oraz Marszałkiem. Oczywiście nasze boty dostają na start czterdzieści tysięcy sztuk złota. Mapa wygląda w następujący sposób. Rozstawiamy nasze boty w, takiej, w takim ułożeniu. Słuchajcie, dałem Sułtana na pożarcie, że tak powiem, gdyż wątpię, żeby przetrwał wystarczająco długo, by był w stanie coś działać, ale może swoje pięć groszy dorzucić w trakcie rozgrywki. Myślę, że Marszałek i Szczur będą tutaj najlepszymi przeciwnikami, także ich zostawiam najdalej. No i zobaczymy, jak trzech najmocniejszych botów poradzi sobie z pięcioma najsłabszymi botami. Przechodzimy do rozgrywki. No i dobra, wszystko na początek wygląda bardzo dynamicznie, wszystko się fajnie, pięknie rozwija. Zamki naszych botów już praktycznie są ukończone. Wilk oczywiście postawił na klasyczny wzór swojego zamku. Saladyn zbudował również swój klasyczny, można już by powiedzieć wręcz kultowy wzór zamku. Sułtan już zostaje po dupce, wojska Saladyna już podjeżdżają pod jego zamek. Tutaj widzimy, że Ryszard postawił swój chyba drugi albo trzeci typ zamku. No, a jeżeli chodzi o boty na południu, no to wąż już bardzo fajnie zaczął wysyłać swoje jednostki. Marszałek też nie próżnuje, wysyła zbrojnych do ataku. Z prawej strony widzimy, że król Filip również wysyła wojska do ataku na Saladyna i wcale, wcale nie atakuje go najsłabszymi jednostkami, wręcz przeciwnie. Wilk oczywiście wysyła do obrony swoje jakieś jednostki, jakichś żołnierzy zbrojnych, pikinierów, trochę arabskich strzelców. No, sułtan, tak jak myślałem, dostanie po dupce, no ale ciężko znaleźć było mapę, słuchajcie, na której byśmy mogli to po prostu poukładać. Musiałbym taką mapę stworzyć. Widzimy, że tutaj wojska marszałka robią najazdy, podjazdy. Sułtan odpadł z gry i słuchajcie, Saladyn ma w tej chwili zasilone konto kasą sułtana. Bardzo, bardzo duże pieniążki. No zobaczymy, jak tam dalej sobie boty poradzą. Podejrzewam, że to będzie krótka rozgrywka, także nawet nie robiłem ankiety, słuchajcie, odnośnie tego, jak myślicie, kto wygra ten mecz. Po prostu stwierdziłem, że nagram to, ponieważ jest to ciekawa opcja, aczkolwiek raczej oczywista, która ze stron wygra. Myślę, że sobie zrobimy niedługo Battle Royale arabskich lordów, później europejskich lordów, lordów z Krzyżowca, lordów z Krzyżowca War Chest i sobie porównamy siłę wojsk. Widzimy, że Szczur tutaj wysłał do ataku całkiem sporą armię. No tylko gdyby nie wracał się tutaj, tylko zaatakował od razu, byłoby może nieco lepiej. Oczywiście boty są ustawione w standardowy sposób, atakują bota, który znajduje się najbliżej ich. W przypadku Szczura jest to Saladyn. No i wojska Szczura niestety zostały rozgromione. A teraz widzimy, jak wojska Ryszarda ruszyły do ataku na węża. Jest to całkiem spora armia, także podejrzewam, że wąż może wpaść w niezłe tarapaty.
Widzę, że też marszałek wysyła do ataku swoich zbrojnych. Także może jeszcze wąż nie padnie, słuchajcie. Chociaż nie, już zbrojni Ryszarda już się wlali na zamek węża i się pozbyli, słuchajcie, tego właśnie bota. Wojska marszałka, moi drodzy, ruszają na zamek Ryszarda. Myślę, że coś tam będą w stanie zdziałać, coś tam będą w stanie mu popsuć, poniszczyć, ale nie będzie tego zbyt wiele. Tutaj Rysiek zdecydowanymi ruchami wykonuje swoją obronę. Ma bardzo dużo jednostek na swojej siedzibie. Rysiek ma aż trzystu siedemdziesięciu żołnierzy, także wątpię, żeby tutaj była jakakolwiek mowa o e, sukcesie marszałka. Saladyn wysyła swoją potężną armię do ataku, tak samo jak i Wilk. Także słuchajcie, no Filip tutaj jakieś wojska swoje wysyła do obrony, czy ataku, nie jestem pewien. Raczej to mu się nie powiedzie. Wycofał się troszkę do tyłu. E, Tutaj Saladyn razem z Wilkiem dojadą prawdopodobnie w tej chwili Filipa. Być może Saladyn rusza na szczura. No, tak też się stało. Szczurza armia wylała się z zamku, leci na pomoc, słuchajcie, Filipowi. To może dać Filipowi kolejne kilka minut życia. Eee, wojska Wilka wdarły się na siedzibę Filipa, no i zakończyły żywot, słuchajcie, kolejnego bota. No i tak naprawdę zostało tylko teraz dwóch przeciwników. Zostało tak naprawdę tylko dwa boty słabsze, czyli marszałek oraz szczur. No i wątpię, żeby marszałek był w stanie się wybronić teraz przed tym atakiem ze strony Ryszarda. Raczej to jest przypieczętowanie zwycięstwa Ryszarda. No, możemy sobie jeszcze popatrzeć powoli, jak to się dzieje, jak to się kończy. Armia Ryszarda wdziera się do środka zamku marszałka, przebili się przez warstwę zbrojnych, eliminują wszystkich kuszników, wdzierają się na siedzibę, no i wyeliminowali marszałka. Na polu walki przeciwko Ryszardowi, Saladynowi oraz Wilkowi pozostał jedynie szczur. Któż by pomyślał, że ten, że ten gryzoń pozostanie tak długo przy życiu. Ale moi drodzy, już nie potrwa długo. Jak sami widzicie, armia Wilka, całkiem liczna, wyruszyła w kierunku zamku szczura. No, myślę, że to już jest kilka sekund, zanim szczur zostanie zmieciony z powierzchni ziemi, z powierzchni mapy. Wilk w tej chwili atakuje około dwustoma jednostkami. Myślę, że to w zupełności wystarczy, szczególnie, że wilk używa pięknych machin oblężniczych. Szczur nie ma nic do gadania tak naprawdę w tej sytuacji. Pikinierzy wilka już się przebili przez mury. Szczur się wylał, co prawda, ale zdołał odbudować mury, częściowo przynajmniej. Machiny oblężnicze wilka niestety wyeliminowały, e, zniszczyły po raz kolejny mury. No i wilk zabił ostatniego przeciwnika, eliminując szczura. No i słuchajcie, tak się zakończyła właśnie ta batalia. Wilk, Saladyn oraz Ryszard odnieśli zwycięstwo. Są oczywiście w topce najlepszych lordów. Nie będę się już tutaj wdawać w szczegóły, sami widzicie, jak wygląda wynik końcowy. No i słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek przypadł wam do gustu i zapraszam was na kolejne odcinki z pojedynków botów. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!